Wieluński Klub Sportowy trzeci raz z rzędu zainkasował komplet punktów. W meczu z Włókniarzem Konstantynów faworyt mógł być tylko jeden i początek spotkania to potwierdził. Po dwóch rzutach karnych Marcina Adamczyka Paweł Gierak dwukrotnie efektownie główkował, strzelając swoje pierwsze bramki w barwach W K S. Niestety, łatwe prowadzenie rozluźniło gospodarzy i po golach Mateusza Paturaja na tablicy wyników znowu był remis. Atmosferę w szatni uspokoił nieco Szymon Piotrowski, który strzelając dziesiątego gola w sezonie jeszcze w pierwszej połowie przywrócił W K S-owi prowadzenie. Wynik meczu na cztery do dwóch dla W K S w siedemdziesiątej minucie ustalił Adamczyk, skutecznie egzekwując rzut karny.
Darek, w trzynastej kolejce podejmowaliście outsidera z Konstantynowa. Czy przed meczem zdawaliście sobie sprawę, że to jest trzynasta kolejka i że kiedyś ta pasa Konstantynowa musi się sko- skończyć?
Nie, nie, absolutnie. Podchodziliśmy do tego meczu tak jak do każdego innego. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że jest to trzynasta kolejka, także tu absolutnie żadnych zabobonów nie było.
Ale gdy kiedyś z dwa zero zrobiło się dwa dwa, taka nutka niepewności popłynęła. Obawialiście się o końcowy rezultat, czy cały czas byłeś pewny, że, że, że będzie dobry wynik na koniec?
Czy powiem szczerze, że ani na moment w tym meczu nie miałem uczucia, że możemy tutaj stracić punkt.
A z czego się wzięła ta właśnie chwila dekoncentracji, że tak szybko nastąpiło wyrównanie?
No, popełniliśmy dwa proste błędy i, i tylko i wyłącznie z tego. Myślę, że brak koncentracji, chwila nieuwagi i przeciwnik wykorzystał dwa nasze prezenty. E, aczkolwiek no, my mieliśmy w tym meczu tyle sytuacji, że mógł ten mecz zakończyć się wynikiem dwucyfrowym. No, pewnie gdybyśmy wykorzystywali wszystkie, to tu trzy czwarte tego zespołu grałoby dzisiaj w pierwszej lidze bądź w Ekstraklasie. No, na dzień dzisiejszy gramy w czwartej lidze, więc wygrywamy na razie swoje mecze i z tego trzeba się cieszyć.
Tak liczymy trzecie zwycięstwo z rzędu. Teraz podejmujemy znowu łódzki S M S i potem chyba dwa mecze, które mogą mieć duży wpływ, jeśli chodzi o końcową kolejność, nie tylko tej rundy. Mam na myśli wyjazd do Pęczna i podejmujecie Woj Bukowiec Opoczyński. Jak myślisz, jak, jakie będą wasze nastroje po tych trzech spotkaniach?
No zobaczymy. Ja na razie skupiam się na tym kolejnym meczu z S M S-em, bo wbrew pozorom jest to bardzo niewygodny przeciwnik, to zespół, który na wyjeździe przegrał tylko jeden mecz, w dodatku jeden do zera, także musimy być tutaj bardzo mocno skoncentrowani, aby, aby zdobyć komplet punktów.
Jak, jakie miejsce teraz się zadowoli po rundzie jesiennej, w, w, na dzień dzisiejszy?
Nie, mnie miejsce w zasadzie tak aż bardzo nie interesuje.
No, jaka zdobycz punktowa, o tak może.
Zdobycz, no mamy jeszcze dwanaście punktów do zdobycia i mam nadzieję, że je zdobędziemy.
Strzelec dwóch pierwszych bramek Paweł Gierak, tak wyglądało, jakby z Marcinem już grał powiedzmy od stuleci, tak, tak się dobrze rozumiecie na boisku, dwie jego wrzutki i dwa razy celnie trafili do siatki.
No tak wyszło, no z Marcinem już, to już jest czwarty rok, jak gramy razem. Wcześniej trzy lata w Kluczborku i teraz tutaj. No Marcin słynie z tego, że ma bardzo dobrą lewą nogę, potrafi dorzucić. Ja się dobrze ustawiłem.
Padło na głowę.
Radość chyba tym większa, że, że, że pierwsze bramki w, w barwach nowego klubu i od razu dwie w jednym meczu, prawda?
No tak, no cieszę się bardzo, że w końcu wpadły, no bo już w sumie jedenaście kolejek, no i czekałem na tą bramkę pierwszą w W K S-ie, no udało się dwie strzelić. Oby tak dalej.
Jak szybko zrobiło się dwa zero, tak jeszcze szybciej można powiedzieć, że było na tablicy dwa dwa. Skąd się <laughs> wziął ten wynik, tak, taka nagła zmiana wyniku?
No na pewno z braku koncentracji, nie? Myśleliśmy, że no nikt się nie spodziewał, że...
To, że podejmujecie ostatni zespół i że tak łatwo zaczęliście, to wybiło was.
No wydaje mi się, że tak, nie? No dwie, szybko dwie bramki strzelone, no już wszyscy myśleli o trzech punktach, a, nie, a tu jeszcze było do grania osiemdziesiąt minut, nie? No brak, przede wszystkim brak koncentracji, nie? I dlatego wpadły te dwie bramki. No.
Cztery kolejki do końca rundy. Z tym dwa bardzo ważne mecze, które rozstrzygną kolejność na pierwszych miejscach. Mam na myśli wyjazd do Pajęczna i podejmujecie u siebie Wojk Bukowiec Opoczyński. Jakie będą wasze humory po, tych, po, po czterech spotkaniach, szczególnie po tych dwóch z potentatami, współkonkurentami do awansu?
No mam nadzieję, że w tych czterech meczach wywalczymy dwanaście punktów. No nie ukrywam, że powinniśmy mieć w tym momencie pierwsze miejsce. To takie jest moje odczucie, że no, w sumie z tych wszystkich meczy to w jednym meczu może byliśmy słabszą drużyną, nie? Głupio traciliśmy punkty, no szkoda przede wszystkim tych zremisowanych meczy, nie? Tam dużo punktów straciliśmy.
Rozmawialiśmy ostatnio bodajże w sierpniu po pierwszym meczu. Klimatyzowałeś się w zespole, w nowych barwach. Coś się zmieniło tego czasu? Jak tutaj się czujesz już po z góra dwóch miesiącach w Wieluniu przy Wojska Polskiego?
No teraz czuję się na pewno lepiej, bo gram na swojej pozycji już cztery pięć meczy na stoperze, nie? No wcześniej...
Tak na boku tak wiedziałem, że, że były takie chwile nieporozumień, które kosztowały nas, nas też bramki, między innymi jeszcze z Szymonem Olkuszem, prawda?
Tak, tak. No ja nigdy nie grałem na boku obrony. Zawsze grałem na stoperze, także no, ciężko mi było. No dawałem sobie radę, ale na pewno na stoperze mi się dużo lepiej gra.
A jak tam w szatni jeszcze odczuwasz w szatni, że, że jesteś ten jedyny, no, czarną owcą to źle powiedziane, ale jedyny spoza Wielunia, nieurodzony w Wieluniu tutaj w, w, w tej drużynie? Czy koledzy już przyjęli cię i traktują jako swojego?
No, czuję się bardzo dobrze, z chłopakami mam dobry kontakt. Wszystko jest okej.
W sobotę dwudziestego drugiego października mecz W K S S M S Łódź rozpocznie się o godzinie czternastej trzydzieści.